Cześć wszystkim. Jechałem właśnie taką teraz masterką z 2013 roku. Miałem problem tego rodzaju, że nie miałem prądu na zapalniczce. Co za tym idzie, nie mogłem podpiąć nawigacji. No i kurczę, zacząłem teraz szukać. Tu może jest, pokażę, skrzynka od bezpieczników. I co my tu widzimy? To są, kurczę, to światło jest za ostre. O, teraz może widzicie. Ten na dole, drugi od prawej strony, 15-amperowy, to jest właśnie bezpiecznik od zapalniczki. I teraz gdzie go znaleźć w tej skrzynce tutaj. Skrzynka, jak dodam, jest pod kierownicą. Tu możecie sobie zobaczyć, właśnie ona tam jest. Skrzynka jest pod kierownicą. I to jest właśnie ten bezpiecznik. Ten 15-amperowy. Widzicie? Drugi od prawej strony. Trzeba go wyjąć tym klipsem, żeby wam pokazać, że jest spalony. To widzicie, jak wygląda. Tych blaszek tam w środku po prostu nie ma. I to jest właśnie rozwiązanie tego problemu, że nie mam prądu właśnie na zapalniczkach. Nie mogę podpiąć nawigacji. To jest ten główny winowajca. Jak lubicie ten film, dajcie lajka, zasubskrybujcie. Dzięki bardzo.